Halo, halo, dzień dobry, dzień, dzień, dzień dobry.
Siema, ja jestem Brzezik, to jest Wielkie Orlikowanie. A w dzisiejszym odcinku będą rywalizować ze sobą dwa wariaty tego kanału. Ten szalony młody zawodnik
Siemano, to ja, szalony młody zawodnik.
<laughs> i ten szalony stary zawodnik.
Ej, nie jestem taki stary.
<laughs>
Ile masz lat? Ile, ma, ile masz lat?
Co to? Co to było?
Detonator.
Rosja!
<laughs> Kurwa, uciekamy! Chowamy się! Włączyłeś?
O, czekaj.
Dobra, dzisiaj wam dam kilka zadań. Jezu, znowu uciekamy!
Daj to!
Mam dla was kilka zadań, będziecie rywalizować między sobą i uwaga, pierwsze zadanie to zapraszam. Mamy tu przygotowane boisko. To nie będzie gra jeden na jeden.
Jak nie?
Właśnie nie. Jak nie, to takie zwierzę. Piłka jest tutaj.
Hmm. A bramki są dwie.
Stoisz tutaj, Świstak, stój przed piłką i ty nie strzelasz tą piłką.
No, no stoję, no siema. A, że pewnie biegamy obok ten, tak?
Wszystko już wie.
Dobra, dobra.
Na dwie rundy i ten, kto strzeli, dostaje punkt. Uwaga. I trzy, dwa, jeden. <laughs> Czekajcie, falstart, falstart. Zaczniecie biec, kiedy usłyszycie start.
Dawaj!
Wystartujecie.
Powiedział start. No, powiedział start!
Wystartujecie, powiedział!
No!
Wracaj na linię! Wracaj na linię!
Wystartujecie!
Start, jak powiem. <laughs>
No, dawaj no!
Technicznie teraz już mówiłeś start!
Jak powiem start.
Jezu, no serio no!
Dobra, pięć, start. Dwa kontakty masz. O.
Nie ma.
Jak ci się podoba Adam Zmyłka?
Detonator wróci.
<laughs> Nie, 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 proszę, nie, tylko nie. Jeszcze taka zasada, możesz mieć dwa kontakty.
Ile kontaktów?
Mak ma maksymalnie dwa kontakty.
A właśnie.
Trzy, dwa, jeden, start! <laughs> Dobra, ostatnia runda. Dobra, w ostatniej rundzie zbliżamy bramki.
Ała, moje plecy!
Robimy to piłką do rugby. <laughs>
Ustawione! Rugby!
Start!
O!
No prawie by sobie strzelił. Masz jeszcze jeden kontakt. <laughs> Dobra, nie. Co, złamałeś piszczel?
<laughs> Nie, ale siadło.
Jak powie, jak przestanę mówić, startujecie.
<laughs> Mogę dwa kontakty?
Tak, ale żeś ty zaczął?
Ale gdzie?
No może, ale żeś zlamił.
Aha! Teraz mi to mówisz?
Tak.
Od nowa!
No to teraz Adam strzela.
No nie, bo nie wiedziałem, no.
To już nie wiedziałeś, nie, nieznajomość prawa szkodzi. Jezu, nie, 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 znów, nie, <laughs> przepraszam bardzo!
Chciałbym zaznaczyć celem formalności drugi kontakt świstaka.
Do pierwszej bramki, jeśli Adam teraz strzeli, to koniec tej, tego zadania.
Stawiona.
Ty jesteś ustawiony.
Wiem.
Dobra, jak skończę mówić, startujecie.
Aha! No,
Chyba nie przebiegł za bramką w sumie nawet.
no dlatego też zostawiłem, bo...
Ty masz całe zero, Adam ma całe jeden.
<laughs> Jeden.
Dobra, mamy
Co?
Ostatnio też
następne
Tak?
wygrywałem.
zadanie. Jedna poprzeczka, jeden punkt. Macie po trzy strzały.
Ja pierwszy.
Poprzeczunia.
Eee, nie.
Za miedziankę? Nie ma.
Teraz za miedziankę.
Teraz za miedziankę. Okej.
I teraz za miedziankę.
Za miedziankę nie trafiasz do bramki.
Za Śląska.
Nie lubi tych klubów, oj nie lubi.
Adam, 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 poprzeczunia.
Nie.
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 Nie. Wow!
I co? I co?
<laughs> Dwa punkty, Adam. Świstak, ile masz? Pochwal się.
Mniej niż zero!
Jeszcze nie mniej.
Teraz czas na wkrętki. Po trzy wkrętki dla każdego. Z której strony chcecie wkręcać?
Ja chcę z tamtej.
A ty, Adam?
Tam.
Jest! Punkt dla Adama!
Eee! Czekaj!
Dobra, i punkt dla Świstaka.
Ręka!
<laughs> Mamy trzy jeden.
Z uwagi na to, że jestem na prowadzeniu, zrobię to w szybkiej sukcesji, żeby spowodować przeładowanie sensoryczne u świstaka i spowodować, żeby zrobił i nie wiedział, co się dzieje.
Okej, niech ci będzie. Tak sobie ułożył. Ojej. Ojej.
A jest! Wcześniej było blisko.
Dobra. Pokaż tę siłę.
Siła prawdziwa? Siła!
O kurde.
Jeden.
Jeden. Dwa.
No i dupa.
Eee. Czy wyrówna, czy wyrówna świstak?
Tylko...
Tragedia!
Ojej, ojej. Dobra, dwa jeden, dwa jeden.
Gość
Idziemy z piłką do rugby na połówkę. I uwaga, za trafienie do małej bramki mamy trzy punkty, znaczy oni mają, a do dużej jeden punkt.
Jej!
Jak tam, Adam?
Ile strzałów? Trzy!
Trzy.
Nice.
Bezpiecznie, bezpiecznie. I co, teraz masz trzy. Trzy do jednego.
Teraz, teraz mam trzy.
Uh.
Ale świstak chyba jeszcze nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo nieposłuszna jest ta piłka. Więc będę się starał strzelać możliwie wysoko, żeby nie odbiła się na tyle, żeby się świstak nie kapnął. On się nie kapnie. Chyba. I cel jest taki, żeby on kopał po ziemi.
O kurde.
Ja tymczasem unikam kopania po ziemi tym razem.
Ale bramę strzeliłeś.
Adam, to chyba twoja ulubiona piłka od dzisiaj.
Dawaj małą brameczkę.
Daj teraz bronię.
Świstaka.
<laughs> No, tam nie stał.
Niech zna moją litość.
Ma bramkę za trzy.
Z małą bramkę za trzy.
No trzeba zaryzykować chociaż raz, bo bez ryzyka nie ma szampana.
A bez szampana nie ma ryzyka.
Tak.
O kurde.
Lekka kraksa.
Jak trafisz małą bramkę, wyrównasz.
No właśnie wiem. Na, na siłę, siła prawdziwa.
Dobra.
Udać, bo już pewnie piłkę.
Pa, pa!
Nie! <laughs> Ale zawróciła!
No nie! Na si ale na siłę jest dobry sposób chociaż.
<laughs> To co, celujesz dużą bramkę czy małą?
O. Celowałem w dużą, a poszedłem małą, więc wiesz.
Świstak może chociaż raz!
Ja chociaż małe celuję, to, to nie to co ty.
O!
Nie!
<laughs>
Nie! Jeden!
To co, mamy cztery dwa?
Czyli co? cztery dwa.
Po dwa sam na sam dla każdego. Na dużą bramkę, sam na sam.
Na dużą!
Sam na sam na dużą bramkę, jesteś bramkarzem.
Aha, ja myślałem, że...
Nie.
Nie.
Tylko Adam!
Jak z dziurą, to trzy punkty.
Nie.
Dajesz, dawaj, najszybciej jak możesz.
Nie, bo mnie plecy bolą. Czy to...
What the hell? No co, no może ci zabrać.
Eee, wyszedł! Ale wyszedł za pole. E no!
No co, no co?
Ale powinno być, że w polu karnym tylko może być.
Chciałeś sam na sam.
Gdzie? A kto powiedział, że ma być w polu karnym?
Chciałeś sam na sam. Odebrałem ci piłkę.
Jezu! Dawaj to.
<laughs> To teraz Adam.
Nie, teraz ja. Ja pier...
<laughs>
Nie będę przeklinał, bo to moi rodzice oglądają.
Skąd można strzelać?
Skąd chcesz?
Okej.
No.
Nie udało się.
Ja już mam plan, jak, jak wyjdzie, to ja już mam plan.
Nie no, strzelcie coś.
Teraz ja mam plan, ja mam plan.
<laughs> Masz plan.
Dobra. O to chodziło. Chodź. Kapan, nie.
Kalkuluję.
Ci to, ci to było.
No, mamy punkt, ale gramy dalej. Dopóki nie złapie piłki w polu karnym. <laughs>
Aha, okej.
Dobra, ale jest punkt. A, cheater! Było, było! Było z cheatem?
Powtórka, proszę państwa, powtórka, zobaczmy.
Nie, no było z cheatem.
Zobaczmy na powtórce, bo podejrzewam, że było.
Nie, nie było według mnie. No patrz, specjalnie podniosłem nogę tutaj.
No ja bym dał, że sito.
No przecież noga była podniesiona tak o.
Wszedłeś w to! Wszedłeś w to!
<laughs>
W życiu mi nie wyszło.
No to co, mamy zwycięzcę!
Spokój gra wasza.
Mamy zwycięzcę! Jest nim! Nie on.
Świstak.
Nie on. Jest nim.
Yeah!
A to byli wielcy orlikowcy!
Brzezik! On jest uciążliwy!
Nara!
A, gdyby nie piłka do rugby, mógłbym przegrać.
A gdyby nie to twoje szczęście.